Tak, miałem rację, tu jest prezencik, a co i mamy. Okej, mamy tak zwaną króliczą stopę. A czy jest to przedmiot, który, jak pamiętam, nieznacznie chyba podnosi defensywę, jeżeli nie macie na sobie nic innego? Ale z tym przedmiotem właściwie wam znacznie się podniesie szybkość. Ale czy będę ten przedmiot brał? Właściwie jakoś nie mam na to ochoty, więc zawsze zostawię tę stopę w spokoju. Okej, teraz na serio zobaczymy z tym bossem. Z góry nie wiem, jak mi wyjdzie naśladownictwo głosów przy tym bossie. Bo naprawdę jak zobaczycie po prostu, że do tego bossa tak trochę trudno mi podłożyć głos, tak będzie, bo taki wygląd, a taki głos, nie wiem jak mówię, jak głos do tego zrobić. Ale no cóż, trochę z tym spróbujemy. W końcu się tu dostałeś! To jest siódma lokacja twojego sanktuarium, a teraz jest moja. Zabierz się ode mnie, jeśli tylko śmiesz. To mógł być fatalny głos, mógł być świetny głos, a nie wiem, jak on do tego bossa pasuje. Okej, ten boss to jest tak zwane elektrowidmo. Elektrowidmo potrafi wykonać błyskawice chyba beta. Nie wiem, czy gammę też potrafi, czy nie. Wiem, że betę potrafi. A także poza tym elektrowidmo ma swój własny neutralizator, ma także swojego własnego zabójcę tarcz i także chyba ma wysysacz zdrowia. Więc nawet przy tym bossie nie podnosi żadnych tarcz jakichkolwiek, bo on no i tak prędzej czy później w walce użyje neutralizatora, albo jak mówię, zabójcę tarcz. Właściwie to jest boss całkiem łatwy, jeżeli po prostu wiecie, co przy nim robić. A czy on też walkę zaczyna z psychiczną tarczą podniesioną, więc no wy też jeżeli zaczynacie walkę, to niech Ness, Paula i Poo atakują fizycznie, a Jeff niech użyje swojego neutralizatora. Elektrowidmo ma, jak pamiętam, 3000 punktów zdrowia. O, teraz był ten cały głodny wysysacz zdrowia. Teraz neutralizator od Jeffa. I piszczenie mojej siostrzenicy w tle. Wielkie dzięki, kiedyś się odwdzięczę, wejdzie się tam, kurde, kiedyś wejdę do tam szkoły. Tak kiedyś tam będzie, kurde, wejdzie taki wujek do szkoły, się tam wstydzi i będzie, kurde, pisał na całą mordę. Zobaczymy, co wtedy powiesz. Serio, ja nie trawię dzieci, nigdy w życiu po prostu nie chciałbym mieć dzieci, serio. Utrapienie tyłka, nic więcej. Okej, znowu błyskawica. O i znowu oznaka Franklina. Tak, przy tym bossie też w ogóle grała ta muzyka Krakena, to też jest ciekawe. Przy ostatnim bossie Sanktuarium już tak chyba nie ma. A tak jak mówię, to jest łatwy boss, jeżeli po prostu wiecie, co przy nim robić. Oj, mamy też dużo miast całkiem i to był koniec.
Widzicie, całkiem łatwy boss. Znaczy nie tak łatwy jak Grzmot i Sztorm, ale jednak, jak mówię, jest łatwy, jeżeli się przy nim wie, co przy nim trzeba robić. Wow, tyle doświadczenia i żadnego nowego... Żaden level up w ogóle nie miał miejsca. Wow. To ile czy potrzebuje się tego jeszcze? Ness 30 tysięcy z tego co widzę, Paula 56 tysięcy nawet, Jeff 13 tysięcy, Poo 41 tysięcy. No wszyscy no potrzebują jednak dość dużo tego doświadczenia, żeby awansować na kolejny level w grze. Więc teraz zeskoczmy do naszego siódmego sanktuarium w grze. Jak mówiłem, to sanktuarium też należy do moich ulubionych. Znaczy nie wiem jak jego nazwę poprawnie przetłumaczyć. Ja to sanktuarium osobiście nazywam świetlistym korytarzem. Tak, świetlisty korytarz to nasze siódme sanktuarium w grze. Uzdrowienie. Jestem Ness. Minął kawał drogi, zanim się tu dostaliśmy. Wkrótce będę. Wkrótce będę. Wkrótce będę. 30 minut później. Wkrótce będę. Zdarta płyta. Co się stanie z nami? Co się dzieje? Moje myśli są wypisywane na ścianie. Naprawdę tak jest? Ness widział wizję jego ojca trzymającego go. Kamień dźwiękowy Nessa nagrał melodię świetlistego korytarza. Takie niby też dzikie miejsce, znaczy dzikie takie miejsce, ale jednak takie światła, jakby to była jakaś maszyna tutaj, ta ściana cała. Też fakt, że tu są wypisywane myśli Nessa, to wszystko, że on je widzi nawet. I że inni też widzą, zresztą też sobie... No strach pomyśleć, jakby Ness miał takie trochę inny tok myślenia, coś takiego, też strach pomyśleć, jak to by no, wpłynęło na innych. Ale jak mówię, to jest całkiem takie fajne, takie symboliczne sanktuarium. Ale już musimy z niego wyjść. Skakujemy na dół. Przez tą dziurę, na dół, na dół i co tam się kryje?
Świat mikroskopijny! Jesteśmy w jakimś naprawdę mikroskopijnym świecie, gdzie wszystkie palmy mają rozmiary worków zbożowych. A co dopiero ma Ness i jego ekipa powiedzieć? Przecież oni... W ogóle ich twarzy nie widać. Nic z tych rzeczy. Z góry wam powiem, to jest ten cały zaginiony, czy tam zagubiony podświat. I w tym podświecie można znaleźć ostatni królewski przedmiot dla Poo. Także spotkamy trzech nowych przeciwników. Tak, <laughs> będziemy walczyć z dinozaurami. Także jeżeli jesteście ciekawi, to mamy tutaj takie czasami gejzery. Mamy tutaj taką jakby niebieską wodę, też czasami mamy jakby wodę czerwoną, czasami z niektórych gejzerów wycieka. Jak pamiętam, niebieska woda was uzdrowi, a czerwona leczy mniej więcej chyba z paraliżu, coś takiego, ona leczy ze statusów. Jednak nigdy z tego nie korzystałem, po prostu mi się to jakoś nigdy nie przydaje w tym podświecie całym. O, tam mamy chyba więcej przedstawicieli plemienia Tenda. A co, oni to będą nie śmiali? Jesteście dziwni, ale pachniecie dobrze, więc powiem wam sekret. Czy poczuliście to trzęsienie ziemi przed chwileczką? Wiecie, przez cały czas mamy tutaj trzęsienia ziemi. Po trzęsieniu ziemi gorące źródła będą... No, dojdzie do erupcji w tych źródłach. A że niebieskie źródła są świetne, jeśli chodzi o uzdrowienie, a czerwone są świetne, jeśli chodzi o leczenie paraliżu albo trucizny. Tak, czyli to, co ja właśnie mówiłem. To ten ptak koło mnie mówi dziwne słowa jak cześć albo klik ti ti ti. Czyli to musi być jakiś telefon czy coś. Ten cały ptak. I tak, te gejzery mogą być czasami dość wkurzające, bo tylko kiedy zawsze one wyciekają, to tak wycieka z nich woda, to całe tam źródło wody, tej gorącej, to zawsze postacie się zatrzymują w miejscu i czekają, aż no skończy się to trzęsienie ziemi. Okej, to jest jeden z trzech nowych przeciwników w zaginionym podświecie. Jest to tak zwany wetnozaur, znaczy niby, że wet nose, czyli mokry nos, coś takiego, że wetnozaur. A czy ten przeciwnik polega chyba tylko na atakach fizycznych? Nie ma żadnych tarcz i chyba jest słaby na zamrożenie, nie jestem jednak co do tego kompletnie pewien. Jednak no, zaatakujcie go po prostu wszystkim raczej co macie. Więc rokowanie beta, Paula zamrożenie omega. Okej, mamy też ciężką bazukę oczywiście do naszej dyspozycji. I pół... Super bombę zostawię na później, naprawdę uwierzcie mi, to będzie dobry pomysł. Później też użyję zamrożenia gamma. Ten dinozaur ma jakieś 1000 punktów zdrowia, 1100 może, coś takiego. O, został jednak szybko oswojony.
Tak, trzeba iść tak mniej więcej na zachód. Tak mniej więcej. Tak, też już widzę nowego przeciwnika to tam na górze, jednak on do nas nie dojdzie. O co mamy? Mamy lunch mózgowca. Bardzo chętnie się w ten przedmiot wyposażę. Wiecie, pozbędę się tego noska, bo już nie będzie mi on w ogóle przydatny. Już nigdzie tutaj chyba trufli w grze nie znajdziemy, a nie będę do głębokiej ciemności w ogóle wracał. Okej, jak mówię, może wkrótce spotkamy tego nowego przeciwnika. Rany, moja siostrzenica aż tak szaleje, że u mnie wręcz ziemia się trzęsie na podłodze. Serio. Kurde, jak mówię, nie cierpię dzieci, nigdy w życiu nie chciałem mieć w ogóle swojego własnego dzieciaka, w ogóle to jest tylko... Nic, tylko utrapienie tyłka, nic więcej, serio. Okej, tu mamy tego nowego przeciwnika, z którym teraz jednak zawalczę, chociaż ogólnie nie polecam z nim walczyć. A czy on może upuścić też taki jeden z ostatecznych przedmiotów dla Pauli konkretnie? On chyba opuszcza magiczną... A czy, wiem, nie jestem pewien, chyba magiczną patelnię on upuszcza dla Pauli. A czy to jest tak zwany chompozaur i on ma tarczę fizyczną, więc nie atakujcie go w ogóle fizycznie. U niego musicie walczyć tylko i wyłącznie psychicznymi atakami i tak dalej. Ma on jakieś 1200 punktów zdrowia i też z tego co pamiętam, oprócz ruchów psychicznych ma także... A przepraszam, oprócz ruchów fizycznych ma także ruchy psychiczne, konkretnie on potrafi wykonać ogień. Tak, ma atak ogniem. Więc jemu też zarzućcie wszystko, co po prostu macie. Jak mówię, osobiście, znaczy w ogóle, no nie polecam z nim jednak walczyć. Nawet no mimo tego, że on ten przedmiocik, o którym mówiłem, upuszcza. Jak mówię, jego raczej omijajcie, bo jest on to naprawdę kolejny groźny przeciwnik. O, no tak. Nie pomyślałem. Widzicie, dowód na to, że ten gość ma tarczę fizyczną. Właściwie Jeff w walce z nim nie może nic zrobić, no chyba że może mu wysłać zdrowie. Jeff ma level tak w ogóle 70, ofensywa 1, szybkość 1, inteligencja 1, punkty z 2, 3. Właśnie to też nie do końca pamiętam, którędy to się konkretnie szło. Pamiętam, że tak mniej więcej gdzieś na zachód. O, kolejny chompozaur mi blokuje drogę, tam na prawej stronie mamy z kolei Wetnozaura. A tak osobiście oczywiście wolę walczyć z Wetnozaurem. Jest jeszcze jeden przeciwnik, którego jeszcze nie widzieliśmy. Może wkrótce się na niego natkniemy, jest to bardzo dziwny przeciwnik.
Zresztą, który przeciwnik w grze nie jest dziwny. Co mamy? O, mamy morski brelok. Kolejny bardzo dobry przedmiot. A czy jak pamiętam, ten morski brelok chroni zarówno przed ogniem, zamrożeniem i światłem. I to wszystko jednocześnie. Więc jak mówię, jest to naprawdę bardzo dobry przedmiot. I żeby go teraz mieć, myślę, że niech Jeff coś zje. Może coś, co on ma u siebie, czy coś? A nie, on ma tą całą harmonijkę zniszczoną. A tak mam także psychiczne karmelki. Tam może dam karmelek Poo. To też nie jest taki zły pomysł. Okej, i teraz tak. Tak, Ness ma oczywiście przy sobie teraz nocny brelok. Paula ma brelok deszczowy, Jeff ma ognisty. Myślę, że Jeff mógłby się pozbyć ognistego breloku. Chyba że ewentualnie mogę dać ognisty Pauli. Tak trochę kombinuję właśnie, co komu dać, bo naprawdę to jest dość ważna decyzja z tym, co teraz z tym morskim brelokiem zrobię. Tak on też, jak widzicie... A nie, przepraszam, to był Ness.